Liczymy. Trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Przerwa. <laughs> Dziewięć, dziesięć. Raz, druga dziesiątka. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Ona już krzyczy, już mówi, nie, no będziemy mieli litość chyba, nie? Dwadzieścia było i co jeszcze dziesięć? Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Już mówi litości, dajmy spokój, miejmy Boga w sercu i, i trochę zrozumienia. Ta, no to ta, wtedy rozkuję panią. Mąż mówi, że kamień do rzeki. Oj, cienko by śpiewał, jakby został sam. On tak tylko gada. Gacie brudne by były, półmiski puste, nieumyte pewnie. O, tak gada tylko. Drodzy Państwo, chciałem Państwu po pokazać na przykładzie tej scenki rodzajowej, że sprawiedliwość w średniowieczu była prosta i wymierna. Jak ktoś coś przeskrobał, to oczywiście publicznie, dla przykładu innych, kara była wymierzana. A dzisiaj to rodzice nie mogą tknąć dziecka, bo zaraz telefon zaufania, cuda nie dziwy, a broń Boże, w szkole coś złego dziecku powiedzieć, to, to bakałarze od razu tłumaczyć się muszą. I tak to wygląda. Nie zawsze to jest kształcące i wychowawcze. Co się tyczy zaś samego wymiaru sprawiedliwości za króla Kazimierza Wielkiego, to musicie wiedzieć, drodzy Państwo, że w Polsce były trzy niezależne rodzaje praw. Prawo ziemskie, prawo niemieckie dla